Cześć! Dziś opowiem Wam o grze Banishers. Jest to gra, która potrafi mocno wciągnąć i na długo zostać w pamięci, głównie dzięki swojej wyjątkowej atmosferze, bardzo dobrej fabule i dopracowanej oprawie wizualnej. Już od pierwszych chwil widać, że twórcy postawili na klimat. Grafika jest naprawdę ładna, pełna detali i mrocznego uroku, który idealnie pasuje do historii o duchach, żałobie i trudnych wyborach. Ogromnym atutem jest fabuła. Historia jest emocjonalna, dojrzała i prowadzona w sposób, który angażuje gracza niemal przez cały czas. Świetnym pomysłem okazało się dodanie przypadków nawiedzeń. Nie są one jedynie dodatkowymi zadaniami, ale realnie rozwijają świat gry i pogłębiają opowieść. Co więcej, dają graczowi możliwość podejmowania trudnych decyzji, które prowadzą do różnych zakończeń, w tym kluczowego wyboru – wskrzeszenia głównej bohaterki lub odesłania jej na drugą stronę. To sprawia, że gracz czuje realny wpływ na losy postaci i całej historii. Na pochwałę zasługuje również system walki. Możliwość walki dwoma postaciami jednocześnie jest bardzo ciekawa i daje sporo satysfakcji. Dynamiczne przełączanie się między bohaterami oraz wykorzystywanie ich magicznych umiejętności sprawia, że starcia są efektowne i dają duże pole do eksperymentowania z różnymi stylami walki. Niestety, gra nie jest pozbawiona wad, które momentami potrafią wyraźnie obniżyć przyjemność z rozgrywki. Największym problemem jest zdecydowanie mapa, bardzo nieczytelna i mało intuicyjna. Często nie wiadomo, gdzie dokładnie należy się udać, ponieważ nie ma jasno wyznaczonej ścieżki. Zdarza się, że gracz krąży w kółko lub musi sam domyślać się, jak dotrzeć do celu. W moim przypadku doprowadziło to do tego, że nie wykonałam ostatnich trzech nawiedzeń przed zakończeniem gry, ponieważ po prostu nie wiedziałam, jak dojść do zaznaczonych misji. Sytuacji nie poprawia kompas, który zamiast pomagać, potrafi jeszcze bardziej wprowadzić w błąd i irytować podczas eksploracji. Moim zdaniem znacznie lepszym rozwiązaniem byłaby klasyczna minimapa umieszczona na ekranie, która byłaby o wiele bardziej pomocna niż obecny system nawigacji. Kolejnym minusem jest balans walki. Zdarzało się, że bossów można było pokonać szybciej i łatwiej niż zwykłych przeciwników spotykanych po drodze, co bywało zaskakujące i nieco psuło poczucie wyzwania.
Podsumowując, Banishers to bardzo dobra, klimatyczna gra z piękną grafiką, wciągającą fabułą i ciekawymi mechanikami, która potrafi dostarczyć wielu emocji. Jednocześnie pozostaje jednak pewna nutka niepewności. Czy jest to tytuł dla wszystkich? Gracze, którym bardzo przeszkadza brak porządnej, czytelnej mapy i intuicyjnej nawigacji, mogą odczuć spory dyskomfort. Mimo to dla osób ceniących historię, klimat i moralne wybory jest to pozycja zdecydowanie warta uwagi. Życzę Wam miłego grania i zachęcam do zostawienia łapki w górę, subka z dzwoneczkiem, jak również zapraszam na moje transmisje na żywo. Do zobaczenia!